W dniu dzisiejszym mamy dwanaście drużyn, każda przygotowuje zupę według swojego przepisu, zaakceptowaną wcześniej przez komisję y, nauczycieli, która no, uznała, że ten przepis warto dzisiaj zrealizować.
A może się tak zdarzyć, że będzie pięć pomidorówek albo cztery kapuśniaki?
Nie, nie zdarza się tak, nie zdarza się tak. Każda jest inna, każda według oryginalnego pomysłu, każda z własną, bardzo ciekawą nazwą.
Czy są tutaj zupy autorskie, czy uczniowie sami wymyślają te?
Tak, tak, bardzo często to na podstawie jakiegoś receptury. Uznają, że trzeba coś dodać, jakiś składnik, żeby wzbogacić zupę i bardzo często są właśnie autorskie składniki jakieś drobne i
A proszę powiedzieć, czy zdarzyło się, nie powiem najbardziej oryginalną, ale z jakimiś, no nie wiem, z krewetkami, czy
są z krewetkami, tak, że staramy się przedstawić
Z bananami.
z bananami.
różne, nawet bananowa jest pikantna bananowa, że z różnych kuchni, nie tylko z naszej polskiej, ale i z różnych stron świata są zupy.
To jest głowa! No to jest głowa.
Już mam tyle paznokci poobcinanych, że masakra.
Mogę się na to wozić.
Dotąd i tak cały.
Co to znaczy?